Do tej pory główna oś komunikacyjna między Rewą a Pogórzem, tak naprawdę między całą gminą a miastem Gdynia, jest przez ulicę Żeromskiego i Derdowskiego i tak naprawdę od wielu lat borykamy się z dużymi korkami, szczególnie tutaj na wysokości Urzędu Gminy w Kosakowie. Po wybudowaniu ulicy Chmielnej Paska, czyli połączenia między Dębogórzem a Suchym Dworem, tak naprawdę stworzymy całkowicie nową oś komunikacyjną i wielu mieszkańców z Dębogórza Wbudowania, Kazimierza, a nawet Mostów i innych miejscowości będą mogły tamtędy właśnie pojechać w kierunku do Trójmiasta, co w znaczny sposób tak naprawdę odkorkuje tą część gminy Kosakowo.
To jest niecałe 2 kilometry, ale wartość tej drogi to jest około 18 milionów złotych, więc bardzo duża inwestycja, bardzo potrzebna mieszkańcom Kosakowa, gminy, która z sąsiedztwa z dużą gminą, z miastem Gdynia, no ma pewne korzyści, ale też są obciążenia dla mieszkańców, tu jest potrzebna infrastruktura, więc bardzo się cieszę, że ta umowa w tym roku jeszcze w edycji roku 2021 zostaje podpisana.